Witam Ciebie na naszym kanale i zapraszam do płukania rundy E F T. Jestem gorsza od innych kobiet. Nie zasługuję na bycie w szczęśliwym związku. Zacznij opukiwać punkt gamma. Przez moment pomyśl o swoim problemie. Sprawdź, czy pojawiają się jakieś myśli, uczucia, może odczucia z ciała. Weź głęboki wdech i wydech. I zaczynamy od punktu karate. Mimo że męczę się w niesatysfakcjonującym związku, bo mam takie przekonanie, że wszyscy fajni mężczyźni są już zajęci. I do tej pory wybierałam to niż samotność. To kocham i akceptuję siebie. Mimo że czuję żal, smutek i złość. Chciałabym poznać fajnego mężczyznę, ale czuję, że to nie jest możliwe, bo ja nie mam szczęścia w miłości do mężczyzn. Boję się kolejny raz rozczarować. To kocham i akceptuję siebie. Mimo że chciałabym poznać fajnego, przystojnego, inteligentnego mężczyznę. Ale obawiam się, że on nie zwróci na mnie uwagi, bo ja na niego nie zasługuję. Taki mężczyzna chce u swego boku mieć atrakcyjną kobietę, a ja się czuję gorsza od innych kobiet.
to kocham i akceptuję siebie. I przechodzimy na punkt brew. Męczę się w niesatysfakcjonującym związku. Mam takie przekonanie, że wszyscy fajni mężczyźni są już zajęci. Do tej pory wybierałam to niż samotność. Czuję żal, smutek i złość. Chciałabym poznać fajnego mężczyznę. Czuję, że to nie jest możliwe. Ja nie mam szczęścia w miłości do mężczyzn. Boję się kolejny raz rozczarować. Chciałabym poznać fajnego, przystojnego, inteligentnego mężczyznę, ale obawiam się, że on nie zwróci na mnie uwagi. Ja na niego nie zasługuję. Taki mężczyzna chce u swego boku mieć atrakcyjną kobietę, a ja się czuję gorsza od innych kobiet. Tracę powoli nadzieję i przestaję już wierzyć, że spotkam tego jedynego, z którym spędzę resztę życia. Los nie chce postawić na mojej drodze idealnego mężczyzny dla mnie. Ale to chyba nie los. Pozbawia mnie szczęścia u boku wspaniałego mężczyzny. Tylko ja sama, swoimi przekonaniami, odbieram sobie szansę na bycie w związku, o którym marzę.
Dlatego teraz uwalniam przekonanie, że jestem gorsza od innych kobiet. Uwalniam potrzebę, by się porównywać i oceniać. Uwalniam przekonanie, że wszyscy fajni mężczyźni są już zajęci. Uwalniam przekonanie, że inteligentny, fajny, przystojny mężczyzna jest dla mnie niedostępny. Uwalniam cały żal, smutek i złość. Uwalniam rozczarowanie. Otwieram moje serce na miłość. Otwieram moje serce na szczęście. Teraz już wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze. I los, wszechświat i życie mnie tym obdarowują. A ja przyjmuję to wszystko. Pozwalam sobie na jeszcze więcej szczęścia, miłości. Jestem idealna taka, jaka jestem. Otwieram się na idealnego mężczyznę. Dziękuję, że sobie w końcu pozwoliłam. Weź głęboki wdech i wydech. I zobacz, co się pojawiło po opłukaniu tej rundy.